Pan Jezus w jednej ze swoich przypowieści o Królestwie Bożym kreśli taki obraz, jak jest pięć panien roztropnych i pięć nierozsądnych, które czekają na oblubieńca, na Pana Młodego. Warto też odkryć w tej przypowieści ten wątek naszego zaangażowania, bo tam jest bardzo wiele na ten temat. Żydowski ślub, o którym jest tam mowa, gody weselne, były związane z tym, że właśnie pierwszego dnia w ciągu dnia były tańce, były zabawy, nie było jedzenia. Jak ktoś tam swoją kanapkę jakoś miał, to oczywiście mógł przegryźć, ale generalnie nie było zastawionych stołów. Była hulanka, były tańce. Pan młody u siebie, pani młoda u siebie. Jedzenie dopiero było, żarełko przygotowane wieczorem. I z panią młodą były druhny, właśnie te panny z tymi pochodniami. Właściwie w przypowieści Pana Jezusa jest mowa o lampach oliwnych. I trwały przy tej pani młodej przez cały dzień, a wieczorem te druhny zapalały lampy, pochodnie i wychodziły po to, aby przyjąć pana młodego. Pan młody wychodził, te druhny go przyjmowały i prowadziły go w tym, z tymi światłami do domu pani młodej, tam przyprowadzały pana młodego, tam była odpowiednia oczywiście ceremonia i potem razem już ci nowożeńcy prowadzeni już razem byli albo do domu pana młodego, a jeżeli nie miał jeszcze domu, nie zbudował, no to do domu jego rodziców i tam już były stoły zastawione i tam był ciąg dalszy tej zabawy. Tak to wyglądało. I oczywiście jak kiedyś byłem yy, młodzieńcem, jeszcze ministrantem i pewnie wielu z was też, też to odczuwa, to mnie ta scena troszeczkę bulwersowała. Znaczy jakby no tak negatywnie ukazane te panny rozsądne, które się wzbraniały, aby użyczyć swojej oliwy tym kobietom, którym oliwy zabrakło. No mnie uczono, że trzeba pomagać, że trzeba być uczynnym, że trzeba się dzielić, a tutaj one takie, że nie dadzą, idźcie se kupić i tak dalej. No tak trochę nie, nie w porządku. I mi to tak nie pasowało. Nie wiedziałem, jak odczytać tę Ewangelię, ale nie o tym jest właśnie Ewangelia, o dzieleniu, o życzliwości, o pomocy, bo wiadomo, że, że trzeba sobie pomagać, tylko że ta przypowieść jest całkiem o czymś innym. Otóż ważne tutaj jest symbolika biblijna. Otóż symbolika oliwy, jak i nauczanie rabinackie ewidentnie wskazywało na to, że oliwa jest znakiem naszego życia, naszych uczynków i naszych postaw. W tej przypowieści Pan Jezus chce nam pokazać, że oczywiście zbawienie, życie wieczne otrzymujemy od Boga, On jest źródłem. To nie jest tak, że możemy sobie na targu pełnię szczęścia w niebie kupić, że to możemy po prostu sobie wypracować i tak dalej. Źródłem naszego szczęścia, źródłem życia wiecznego jest sam Bóg, w Nim jest pełnia życia i do Niego zmierzamy, ale nasze postawy, nasze uczynki nie są bez znaczenia, bo to jest nasza odpowiedź, którą dajemy Panu Jezusowi na to zaproszenie do wieczności, inaczej można powiedzieć na te gody weselne. A więc te nasze uczynki, nasze zaangażowanie jest bardzo istotne. To nie jest tak, że sobie nic z tego nie robimy, albo nie, bo to i tak będę tam miał, nie? Nie, jest to bardzo, bardzo istotne i ta oliwa to na, na to nam wskazuje. Ilu jest takich, którzy mówią, jak żona woła męża, chodź, pójdziemy do kościoła pomodlić się. O, ty tyle do kościoła chodzisz, to ty i za mnie, i za siebie się wymodlisz. No nie, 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 nie. Odpowiedź każdy indywidualnie daje Panu Jezusowi. Idziemy jako Kościół wszyscy razem do Królestwa Bożego, ale czy ja chcę je przyjąć, to, to już ode mnie zależy i to jest moja odpowiedź, a nie daję ją werbalnie, słownie, tylko właśnie przez to, jak ja traktuję ten dar Bożej miłości, który jest dla mnie przeznaczony i dlatego to jest bardzo istotne. Słuchajcie, przyjaźnili się ze sobą ksiądz katolicki, batiuszka prawosławny, no i rabin żydowski, wspólnie przebywali ze sobą, przyjaźnili się, no i któregoś dnia tam zaczęli się przekomarzać ze sobą, która wiara jest solidniejsza i która religia jest bardziej sensowna, i dlatego postanowili zrobić taki konkurs i ustalili, że ten, kto nawróci niedźwiedzia, to znaczy, że ma no, większą Bożą moc i, i większą sensowność swojej wiary i religii. No i tam po czasie się spotkali, no i oczywiście e, jako pierwszy Batiuszka mówi, o, no ja poszedł tam w las, spotkał niedźwiedzia i jak go zobaczył, to ja od razu miał ze sobą kadzidło i zakadził ten, ten węgiel tam i zaczął okadzać go przy tym śpiewając bizantyjskie nasze hymny pochwalne dla Pana Boga. I co się stało? Niedźwiedź jak się nagle nawrócił, jak padł na kolana dzisiaj przy cerkwi usługuje i diakiem został i tak dalej. No, ksiądz katolicki mówi, no super, ale ze mną było nie gorzej. Poszedłem e, tam w lasy bieszczadzkie, spotkałem niedźwiedzia. Najpierw mnie wystraszył, bo z tymi kłami ruszył na mnie, ja w długą e, patrzę, jakiś, jakaś rzeczka płynie, przeskoczyłem przez rzeczkę, szybko nabrałem wody, pobłogosławiłem wodę i zaraz go skropiłem wodą święconą i nagle się przemienił ten y, taki groźny niedźwiedź w pokorną taką owieczkę i taki był potulny. Katechizmu go nauczyłem, teraz komrze ubiera ładnie, do mszy służy. No i też tak się ksiądz pochwalił, ale tak patrzą na rabina, a on taki, widać ten jego hałat cały taki poszarpany, tutaj na ciele jakieś rany niezagojone, widać brudny cały, we krwi, sińce jakieś, no wyglądał masakrycznie. No i pytają się tak nieśmiało, no a jak tobie poszło? I rabin tak gładzi tę brodę swoją i Aj, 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 a no właśnie, nie pomyślałem i chyba źle zacząłem, bo zacząłem od obrzezania. Oczywiście, że właśnie bardzo istotne jest to, co robimy, to, co chcemy zrobić ze swoim życiem i mamy innych zbawiać też, oczywiście, i tego niedźwiedzia możemy <laughs> też nawrócić do Pana Boga, przywrócić jak się da. Ale tak naprawdę nasza modlitwa, nasze zaangażowanie, świadectwo naszej wiary jest jak najbardziej bardzo potrzebne i bardzo skuteczne i na to liczy Pan Jezus. Ale nie można tak, że wezmę trochę, to ja będę bardziej pobożny i dla synka tam wyproszę Królestwo Boże, to niech sobie już odpuści, już nie chodzi do tego kościoła, ja będę za niego chodzić. Nie da się tak. To jest zaproszenie Pana Jezusa i piękna podpowiedź dla nas. Czy przyjmiemy zaproszenie, czy przyjmiemy ten dar pełnej szczęśliwości, czy damy odpowiedź swoim życiem na to, co Pan Jezus ma nam do zaoferowania. Warto pomyśleć o tym, kiedy stają przed nami te kobitki z tymi lampionami, jedne rozsądne, drugie nieroztropne. Oto przykład tej Bożej mądrości w osiąganiu Królestwa Bożego.